Firma Autotraper słynie ze swoich dokonań w dziedzinie offroadu. Cała żyje duchem offroadu i powstała na bazie pasji jej właściciela, Macieja Majchrzaka, który jest wielokrotnym mistrzem i wicemistrzem Polski w rajdach terenowych. On na bazie swojej pasji sportowej zbudował swój biznes i rzeczywiście praktycznie we wszystkich działaniach Autotrapera jest to bardzo widoczne. Tor stacjonarny, który naprawdę przysparza bardzo dużych wrażeń osobom, które mają okazję po nim przejechać. Mamy na nim praktycznie wszystkie przeszkody, które możemy spotkać w terenie, bo jest zarówno stromy podjazd, jak i zjazd, jest trawers, jest most z bali, jest również rów z wodą, także na tym torze naprawdę można świetnie się offroadowo bawić. Mamy za sobą bardzo bogate doświadczenie. Zorganizowaliśmy bowiem już ponad sto różnego rodzaju rajdów. E, organizujemy rajdy zarówno w Polsce, jak i za granicą. E, szczególnie lubimy robić rajdy w Afryce. E, między innymi są to nasze cykliczne rajdy Autotraper Africa Challenge, które odbywały się zarówno w Tunezji, jak i w Maroku. Kierujemy się w swoim działaniu w stronę sportowo-turystycznych imprez. Organizujemy również imprezy dla firm w terenie, gdzie wyjeżdżamy na trzy bądź cztery dni i tam bawimy się również w offroad, ale tak jak mówiłam, bardzo delikatnie, sportowo, rekreacyjnie. Praktycznie każdy, nawet osoba bez doświadczenia, może uczestniczyć i świetnie bawić się na naszych imprezach. Tor przenośny jest o tyle ciekawy, że można go ustawić w środku miasta, w centrum handlowym i e, przysparza niesamowitych emocji.
Chcę Państwu powiedzieć parę słów o naszym torze offroadowym, który posiadamy od niedawna. To jest tor składany. Cała atrakcja polega na tym, że tor jest mobilny, czyli możemy go złożyć na samochód ciężarowy, a właściwie na naczepę, zaczepić do ciągnika siodłowego i przewieźć i rozłożyć w dowolnym miejscu. Przede wszystkim ten tor rozkłada się w postaci bardzo stromego podjazdu i zjazdu. Najwyższy punkt to jest na wysokości mniej więcej siedmiu metrów. Tam wjeżdża samochód. I teraz proszę sobie przypomnieć sytuację, kiedy jedziecie Państwo w górach i macie drogę o nachyleniu piętnaście procent czy dwadzieścia procent, wydaje się bardzo stroma. My mamy tutaj osiemdziesiąt procent i nasze samochody podjeżdżają pod ten najazd.
Inną przeszkodą, która też rozkłada się przy okazji rozkładania naszego toru, jest trawers. Trawers to jest takie miejsce, które to jest pochyła rampa, na którą samochód najeżdża bokiem i pokonuje ją w pochyleniu. Inną przeszkodą może być most z bali. Most z bali są to po prostu bale rozciągnięte w przestrzeni pomiędzy, powiedzmy, podstawą naszego toru a, a terenem, gdzie pod jednym i drugim kołem samochodu znajduje się pomost złożony tylko z dwóch bali powiązanych ze sobą. Kolejną przeszkodą, którą możemy ustawić, korzystając z toru, jest równoważnia, czasem nazywamy to huśtawką. No, zabawa polega na tym, że samochód podjeżdża do pewnego punktu w, w nachyleniu. To jest taki pomost, który ma oś obrotu dokładnie w środku. Samochód posuwa się bardzo pomału do przodu, w którymś momencie osiąga taki punkt równowagi, zaczyna się bujać na tej całej równoważni, czy, czy inaczej huśtawce i opada przodem i zjeżdża z tej przeszkody. Tor jest w pełni bezpieczny, ale tor jest bezpieczny wtedy, kiedy rzeczywiście poruszają się po nim osoby, które no, zostały przeszkolone, może w ten sposób tak to określę, posiadają odpowiednie kwalifikacje, no i oczywiście trzeba mieć pewne predyspozycje własne, osobiste, to znaczy zawsze jest taki moment, że trzeba opanować emocje. Właśnie ten stromy podjazd, kiedy nie widać nic przed samochodem, nie widać nic z boków, no trzeba umieć sobie z tym dać radę, wiedzieć, że samochód jedzie prosto, być o tym przekonanym i unikać jakichkolwiek nerwowych ruchów.
Chcemy propagować offroad e, wśród ludzi, którzy dopiero chcą się zapoznać, chcą złapać bakcyla, chcą e, poczuć e, po prostu ducha tego, tego sportu i, e, i zakochać się w, w nim bez pamięci, tak jak my wszyscy w Autotraperze. I dla takich osób właśnie organizujemy nasze imprezy.